Dzień dobry Państwu. Proszę usiąść wygodnie, bo to, co za chwilę usłyszycie, może całkowicie zmienić Wasze plany na najbliższe lata. Tak, dobrze słyszycie. Chodzi o coś, co dotyczy każdego z nas, kto zbliża się do emerytury albo już ją pobiera. I tym razem nie mówimy o drobnych zmianach, nie o kolejnym dodatku, który i tak trudno wywalczyć. Mówimy o decyzji, która właśnie zapadła na najwyższym szczeblu. Decyzji, która jeszcze wczoraj wydawała się niemożliwa. Może któreś z Was pomyśli, no tak, znowu coś obiecują, a potem okaże się, że to tylko plotki. Ale proszę mi wierzyć, tym razem jest inaczej. Prezydent podpisał ustawę. Podpisał ją naprawdę. A ta ustawa zmienia wiek emerytalny kobiet. Tak, kobiet. I zanim ktokolwiek zacznie się denerwować albo protestować, proszę posłuchać do końca, bo ta historia ma w sobie tyle zwrotów akcji, że aż trudno uwierzyć, że to rzeczywistość. Zacznijmy od tego, co dzieje się teraz w Polsce. Wiecie przecież, jak to jest. Każdy z nas pamięta tamte gorące dyskusje sprzed lat, kiedy wprowadzono podwyżkę wieku emerytalnego. Kobiety miały przechodzić na emeryturę w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat, tak samo jak mężczyźni. Pamiętacie ten zgiełk? Pamiętacie protesty, napięcia, rodziny podzielone na pół? Ja pamiętam doskonale. Pamiętam panią Zofię z osiedla, która mówiła mi wtedy, jak ja mam pracować do sześćdziesięciu siedmiu lat, kiedy już teraz ledwo zipię. I miała rację. Bo dla wielu z nas, zwłaszcza dla kobiet, które przez całe życie pracowały fizycznie, to był wyrok. Ale potem przyszła zmiana. W dwa tysiące siedemnastym roku rząd przywrócił niższy wiek emerytalny, sześćdziesiąt lat dla kobiet i sześćdziesiąt pięć dla mężczyzn. Wydawało się, że sprawa została zamknięta. Wydawało się, że wreszcie możemy spokojnie planować swoją przyszłość. No i co? I znowu zaczęły się szeptane rozmowy. Znowu pojawiły się artykuły w gazetach, znowu eksperci mówili, że system emerytalny się sypie, że pieniędzy nie będzie, że trzeba coś zrobić. A my? My zaczynamy się bać. Bo przecież my, zwykli ludzie, nie mamy wpływu na to, co zadecydują tam, na górze. I tu dochodzimy do momentu, który zmienił wszystko. Ale zanim wam powiem, co dokładnie się stało, muszę was zapytać, czy wyobrażacie sobie, że nagle, zupełnie nieoczekiwanie, ktoś powie wam, że możecie przejść na emeryturę jeszcze wcześniej? Albo że dostaniecie dodatkowe pieniądze, o których nikt nie mówił? Brzmi jak bajka, prawda? Ale czasem życie potrafi nas zaskoczyć. No dobrze, wracam do sedna. Prezydent podpisał ustawę. Ale uwaga, ta ustawa nie podnosi wieku emerytalnego. Nie, ona go obniża. Tak, dobrze słyszycie. Obniża. Dla określonej grupy kobiet, które spełniają konkretne warunki, wiek emerytalny zostanie obniżony nawet do pięćdziesięciu pięciu lat. pięćdziesiąt pięć lat! Niektóre z was pewnie teraz myślą, to niemożliwe, to jakiś żart. Ale to nie żart. To naprawdę się dzieje. Teraz pewnie się zastanawiacie, kto dokładnie może skorzystać z tego rozwiązania? Czy ja też się kwalifikuję?
Spokojnie, zaraz wszystko wyjaśnię, krok po kroku, żebyście dokładnie wiedzieli, na czym stoicie. Ta ustawa dotyczy przede wszystkim kobiet, które wykonywały zawody szczególnie ciężkie. Mówimy tutaj o pracach w warunkach szkodliwych dla zdrowia, na przykład w hutach, kopalniach, zakładach chemicznych, ale też w niektórych służbach medycznych, gdzie kontakt z substancjami niebezpiecznymi był na porządku dziennym. Jeśli kobieta przepracowała w takich warunkach co najmniej piętnaście lat i osiągnęła wiek pięćdziesięciu pięciu lat, może złożyć wniosek o wcześniejszą emeryturę. pięćdziesiąt pięć lat. Przypomnę to jeszcze raz, bo to naprawdę ważne. pięćdziesiąt pięć lat i piętnaście lat pracy w szkodliwych warunkach. Ale to nie wszystko, bo jest jeszcze druga grupa kobiet, które mogą skorzystać z tego rozwiązania. To kobiety, które wychowały co najmniej czworo dzieci. Tak, czworo. I tutaj też obowiązuje ten sam próg wieku, pięćdziesiąt pięć lat. Jeśli jesteście matką czworga lub więcej dzieci i macie pięćdziesiąt pięć lat, możecie również ubiegać się o wcześniejszą emeryturę. Czyli państwo w końcu docenia wkład, jaki włożyliście w wychowanie przyszłych pokoleń. Bo przecież wychowanie dzieci to też ciężka praca, czasem cięższa niż jakakolwiek inna. Teraz pewnie myślicie, a co z wysokością tej emerytury? Bo jeśli będzie śmiesznie niska, to po co mi taka wcześniejsza emerytura? I macie rację, że się o to martwicie. Dlatego muszę wam powiedzieć szczerze, emerytura ta będzie niższa niż ta, którą otrzymałybyście w wieku sześćdziesięciu lat. Dlaczego? Bo ZUS oblicza wysokość świadczenia na podstawie zgromadzonego kapitału emerytalnego i przewidywanej długości życia. Im wcześniej przejdziecie na emeryturę, tym dłużej będziecie ją pobierać, więc miesięczna kwota będzie mniejsza. To prosta matematyka. Ale, i tu jest ważne ale, dla wielu kobiet, które naprawdę już nie mogą dalej pracować, nawet niższa emerytura jest lepsza niż brak jakiegokolwiek dochodu albo konieczność ciągnięcia się do pracy w bólu i z problemami zdrowotnymi. Wyobraźcie sobie panią Marię. Pani Maria przez osiemnaście lat pracowała w zakładzie chemicznym, gdzie każdego dnia wdychała opary, które niszczyły jej płuca. Teraz ma pięćdziesiąt sześć lat, cierpi na astmę oskrzelową, a lekarz mówi, że dalsze obciążenie organizmu może skończyć się naprawdę źle. Pani Maria mogłaby poczekać jeszcze cztery lata do sześćdziesiątki, ale wtedy ryzykuje, że w ogóle nie doczeka emerytury w zdrowiu, pozwalającym na choć trochę godne życie. Dla niej ta ustawa to ratunek. To szansa, żeby wreszcie odpocząć, zadbać o siebie, może spędzić więcej czasu z wnukami. Tak, emerytura będzie niższa, ale będzie. I to się liczy. No dobrze, teraz pytanie, które pewnie najważniejsze. Jak to wszystko załatwić? Bo wiemy przecież, że z zusem bywa różnie. Czasem stoicie w kolejce godzinami, czasem dokumenty gdzieś giną, czasem urząd poprosi was o kolejne zaświadczenia, o których nikt wcześniej nie wspomniał. Ale spokojnie, tym razem jest konkretna procedura. Po pierwsze, musicie złożyć wniosek o wcześniejszą emeryturę.
Wniosek ten możecie złożyć osobiście w placówce ZUS, przesłać pocztą lub przez internet na platformie usług elektronicznych ZUS. Osobiście polecam wariant elektroniczny, jeśli ktoś z Was umie korzystać z komputera, oszczędza to czasu i nerwów. Ale jeśli wolicie tradycyjną drogę, to oczywiście można. Do wniosku musicie dołączyć dokumenty potwierdzające Wasze prawo do wcześniejszej emerytury. Jeśli ubiegacie się o nią ze względu na pracę w warunkach szkodliwych, będą to świadectwa pracy, zaświadczenia od pracodawców potwierdzające rodzaj wykonywanej pracy i okres zatrudnienia w tych warunkach. ZUS dokładnie sprawdzi, czy rzeczywiście przepracowałyście wymagane piętnaście lat w szkodliwych warunkach. Jeśli ubiegacie się o emeryturę jako matka czworga dzieci, musicie przedłożyć akty urodzenia wszystkich dzieci oraz dokumenty potwierdzające, że dzieci były przez was wychowywane co najmniej do czwartego roku życia każdego z nich. I tutaj ważna rzecz. Nie odkładajcie tego na ostatnią chwilę. ZUS potrzebuje czasu na rozpatrzenie wniosku. Zwykle trwa to od kilku tygodni do dwóch miesięcy, ale w skomplikowanych przypadkach może być dłużej, więc jeśli wiecie, że kwalifikujecie się do wcześniejszej emerytury i chcecie z niej skorzystać, nie czekajcie. Złóżcie wniosek jak najszybciej, żeby uniknąć niepotrzebnego stresu i zwłoki w wypłacie świadczenia. Teraz może się zastanawiacie, a co jeśli ZUS odrzuci mój wniosek? Co jeśli powie, że się nie kwalifikuje? Cóż, zawsze macie prawo do odwołania. Jeśli dostaniecie odmowną decyzję, możecie odwołać się do sądu w ciągu miesiąca od otrzymania decyzji. I uwierzcie mi, warto walczyć o swoje prawa. Znam przypadki, kiedy po odwołaniu okazywało się, że ZUS po prostu popełnił błąd w obliczeniach albo nie wziął pod uwagę wszystkich dokumentów. Więc nie poddawajcie się od razu. A teraz coś, o czym często się nie mówi, a co jest niezwykle ważne. Ta ustawa to nie tylko kwestia przepisów prawnych. To przede wszystkim kwestia ludzkiej godności. Bo czy to sprawiedliwe, żeby kobieta, która przez lata ciężko pracowała, niszcząc swoje zdrowie, musiała ciągnąć do sześćdziesiątki, bo nie ma innego wyjścia? Czy to sprawiedliwe, żeby matka, która poświęciła lata na wychowanie dzieci, nie mogła odpocząć, kiedy jej organizm już woła o przerwę? Ja uważam, że nie. I dobrze, że wreszcie ktoś na górze też to zauważył. Oczywiście będą głosy krytyczne, zawsze są. Będą ekonomiści, którzy powiedzą, że to obciąża system emerytalny. Będą politycy, którzy powiedzą, że to nieodpowiedzialne. Ale wiecie co? My, zwykli ludzie, też mamy prawo do życia. Mamy prawo do tego, żeby nasze ostatnie lata nie były pasmem cierpienia i walki o przetrwanie. Mamy prawo do godnej starości. I ta ustawa jest małym krokiem w tę stronę. Jeszcze raz podsumujmy najważniejsze informacje, żebyście mieli wszystko jasne. Ustawa pozwala kobietom na przejście na wcześniejszą emeryturę w wieku pięćdziesięciu pięciu lat, jeśli przepracowały co najmniej piętnaście lat w szkodliwych warunkach albo wychowały co najmniej czworo dzieci. Wniosek składacie w zusie osobiście, pocztą lub elektronicznie. Emerytura będzie niższa niż w przypadku przejścia na emeryturę w wieku sześćdziesięciu lat, Ale dla wielu kobiet to wciąż lepsze rozwiązanie niż dalsze niszczenie zdrowia. Decyzja prezydenta już zapadła, ustawa jest podpisana, więc jeśli się kwalifikujecie, możecie działać od zaraz. Wiem, że dla niektórych z Was to będzie życiowa szansa. Dla innych może to nie mieć większego znaczenia, bo albo nie spełniacie warunków, albo po prostu chcecie pracować dłużej. I to jest w porządku. Każdy ma swoje życie, swoją sytuację. Ale ważne, żebyście wiedzieli, że takie możliwości istnieją. Żebyście nie przeszli obok nich obojętnie, a potem żałowali, że się nie dowiedzieliście wcześniej. No i na koniec mała prośba. Jeśli ten materiał był dla Was pomocny, jeśli udało mi się wyjaśnić Wam tę skomplikowaną sprawę w prosty sposób, zostańcie z nami. Kliknijcie subskrybuj pod tym filmem, żebyście nie przegapili kolejnych ważnych informacji o emeryturach, zusie, waloryzacji, dodatkach i wszystkim, co może ułatwić Wam życie na emeryturze, bo informacja to potęga, a my jesteśmy po to, żeby Was informować rzetelnie, bez ściemy, bez tanich chwytów. Po prostu jasno i prosto. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło i dbajcie o siebie. Pa, pa.